A wiesz, żartowałem?
Co?
Żartowałem z tym, że nie może być.
Ja to usunęłam.
Aha.
I znowu włączyłam nagrywanie.
No to nagrywamy. No to tutaj Miyoshi miała problemy na internecie i zrąbała internet sobie, że nie można było nagrywać.
Przez ciebie!
Ja przez ten czas zdążyłem zrobić generator i przy okazji pomyślałem o tym, że jak gramy we dwójkę, to jednak zrobię nam dwa łóżka, bo były materiały tylko na jedno łóżko w skrzynce.
Nie, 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 nie. Wróć.
I też pomyślałem, że jak we dwójkę gramy, to zrobimy dwa bony.
To jest za tym, żeby zrzucić go właśnie z tutaj z tej platformy, bo... Przez ciebie mi nie... Goń się! Przez ciebie mi nie...
Nie zrzucaj mnie, tylko ja też ci powiedziałem, że nie spadniesz na dół sam.
Przez ciebie mi nie działał internet, bo się popsuło przez ciebie, bo ty jesteś po prostu no taki, że ty wszystko psujesz, no ogólnie i w ogóle...
Masz tego, zrób sobie bone meale i drzewka wysadź. Ale tylko, że tu już nie może być drzewko. No bo przez ten czas jak Miyoshi miała problemy z internetem, to ja zrobiłem tak, trochę powiększyłem nam tego, pokopałem trochę tego kobla, którego tak kochamy kopać wszyscy. Bo stwierdziłem, że w nie będę robił tego, tak jak ono sobie coś tam robi, to ja sobie zrobię cobble generator i sobie tylko kobla, żeby nie rozbudować za bardzo wyspy naszej bez nagrywania, o, że tak powiem.
Drogi Laguna, mam do ciebie pytanie.
Dobrze powiedziałem?
Nie.
To. To są łóżka.
Dlaczego zrobiłeś dwa? Ja chcę spać z tobą w jednym łóżku.
Ale nie zmieścimy się w jednym.
Ganiaj się.
Dobra, to patrz, tu masz ziemię.
Nie będzie seksu w tym roku.
W tym roku będzie seks i to ostry, dobra. Rozbudowa... <gasps> Prawie spadłem.
<laughs> Widzisz? Za głupotę się płaci. Tam drzewko posadzisz? Dobra.
No, i masz kości dwie.
Gdzie?
W skrzynce.
To się znalazłem.
Nie, bo stwierdziłem, że jak gramy we dwójkę, to dam dwie kości, żeby to miało ręce i nogi jakoś.
Po co mi kość?
Tylko weź jedną kość tylko weź.
A wytłumacz mi, po co mi kość.
No weź kość i włóż sobie tego, tam jak masz ten swój kwadracik crafting i wtedy wyciągniesz mączkę kostną z niego.
Ja co, crafting table? Co?
Tą, co masz crafting nawet w ręce możesz, to w ręce też masz crafting.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ła, spadłem na siebie.
Ogólnie, prawdę mówiąc, średnio mam pojęcie o tej grze, ale pomału ją ogarnę.
Ale się uczy, każdy się uczy, każdy się kiedyś uczył, tak? Tak, każdy się uczył kiedyś, każdy był niegrzecznym chłopcem.
No. Mam wyłupać to drzewo, ono w ogóle jakoś dziwnie się rozrosło.
O chuj, <laughs> duże ci wyrosło i to wciul.
No, mam dużego.
Będziesz musiała się podsadzać, żeby je ściąć całe.
Ja pierdolę. <clears throat>
A do mnie ściepia, że przeklinam.
Okej. No oczywiście. A masz jakąś siekierę, czy muszę łopatką?
Czekaj, dam ci kamień, wsadzę ci, to sobie z kamieniu zrobisz. Masz w kamieniu sobie...
Chryste Panie, jeszcze muszę wchodzić na górę. Bezczelność.
Co?
No znalazłam siekierę.
Zrobiłem ci, dałem ci kamieniu trochę.
I masz z kamieniu możesz sobie zrobić.
Boże, ja spadłam.
Kurde. Pojebało mi się. Nie! Nie zalewaj nam wyspy!
No Dawid!
Nie zalewaj!
Boże, weź mnie przyciąg mnie. Ja pierdolę. Wszystko spadło razem z tą mączką. To przyciąg mnie w końcu.
Jesteś?
Nie?
Nie. Niestety mam małe problemy z tym, żeby nas ustawić tak, żeby to wszystko działało. Dobra, to wejdź sobie na game moda i weź tą mączkę kostną. Albo nie, nie bierzemy tej mączki kostnej, żeby było trudniej.
No super rewelacja. Jakbym już mało razy spadła z tej platformy. Wiesz co, za chwilę cię zwalę normalnie.
No to nie moja wina, że to się woda wylała.
O, oczywiście.
Masz znowu trzy kamienie, dam ci trzy kamienie i tam sobie zrób znowu to samo. Kochanie.
Czas na ruchanie, wiem.
Nie mów tak na nagraniach! Ja pierdolę.
Masz jakiś problem, Dominiku.
No bez takich odzywek na nagraniu, bo później to dzieci oglądają, mamy płaczą w domach.
Ty się gorzej dzisiaj czujesz. Weź ty nie pij więcej.
Ja nie piłem dzisiaj nic.
Słuchaj. Drewno.
Ty jesteś drewno, nie wyzywaj się.
Goń się.
Drewniak, nie pyskuj. No mów do mnie brzydko ten drewno, ty jesteś drewno.
Sam jesteś drewno.
Jesteś drewno.
Goń się.
Ciąkaj boba.
Coś mi... Jezu, jestem głupia. Boże, jestem taka głupia.
Nie. To też wiem.
Chciałam sobie zrobić, wiesz, siekierkę, ale chciałam ją zrobić z desek, a nie z patyków.
A mi się porąbało podczas budowy generatora właśnie. Ech. To ma być... Ja pierdzielę, co ja zrobiłem.
Dobra, udało mi się uzyskać siekierę jakimś cudem. Chociaż kompletnie już dzisiaj nie myślę.
A kiedy myślisz?
Goń się. Mam ci tyle do powiedzenia. I zaraz cię ubiję tą siekierą, którą właśnie trzymam w ręce. Jeśli znowu spadnę, przysięgam.
Wsadź se tą siekierę we dupę.
Twoją? No, bardzo chętnie.
Twoją dupę. Kurde.
Ciemno jest jak w dupie u murzyna i nic nie widzę.
I co? Coś ci pomogło?
Co?
Jezu, na czym game modzie jakimś.
Bo pomyliłem się, coś tutaj daje. Time set 5. A nie, po co mamy to? Przecież mamy łóżka już postawione. Dawaj, do łóżka idziemy. Spać!
Nie.
Spać!
Goń się.
Spać!
Poruchamy lagunę! <laughs> Poruchamy! Hop, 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 hop.
Idź spać, bo zaraz się potwory pojawią.
<laughs> Serio?
Nie. <laughs> Chciałem cię wystarczyć, że przyszłaś spać.
Goń.
Położyłaś się?
No.
Dobra, już jest rano. Naleję se coli i mogę grać.
<laughs> Wyruchałam cię.
Jesteś głupia.
<laughs> Naprawdę. Tym razem wziąłem cię od przodu.
Dobrze nie od tyłu.
Dlaczego?
Bo mnie dupa bolała.
No wiem, tak po ostatnich doświadczeniach stwierdziłam, że nie będę ci już robić takiej przykrości.
Ty mnie w dupę nie pchałaś.
Jak to nie?
Nie! Nie, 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 nie.
Nie?
Nie.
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 Dobra, już jeszcze pogadam.
Nie. Co ja zrobiłem?
No.
Aha. Pojebało mi. Noż kurwa mać.
Gdzie?
Tutaj ma.
Nie sięgam, jestem za stara.
A, a, a.
Ty naprawdę musisz wydawać takie dźwięki, jakbyś co najmniej miał sraczkę. No kurde, nie sięgam. Więc muszę później to łupać. Patrz, gdzie ja jestem, wiszę na drzewie, jestem Tarzanem.
Czyk. W dupie.
Jestem Tarzanem. Jak on tam sobie pia. I tam chapaj, co mi tam spada. Ja w ogóle, jakim cudem to drzewo urosło takie wielkie, ja nie wiem. Ty żyjesz?
No.
Co za skupienie. No nie wierzę normalnie. Ty myślisz? Ty?
Popsułem coś.
Wiem, to normalne.
Ten nie działa tak jak powinien generator mój teraz. Po mojej przebudowie.
I na co ci to było? Po co ci to było?
Chciałem go ulepszyć. Upgrade'ować. I gówno mam z tego upgrade'owania. Gówno, gówno, wielkie gówno. To działa tak jak powinno?
Twoje?
Sprawdzamy. No nie!
No chyba trochę źle sobie stanęło.
Jebana woda. Dobra, mam to w dupie.
O, możesz mnie dokończyć.
Dobra, tak będę robił. A i co teraz? A lej się wodą, w dupie bo cię mam.
A, nie mogę, będzie się pieprzyć z tym drzewem do samego rana dzisiaj.
Ja coś spieprzyłem z naszym generatorem i gówno mam.
Chodźmy zobaczyć, jak spieprzył generator. Ja chcę to widzieć. <laughs>
Bo mnie znosi teraz woda, nie powinna mnie znosić w ogóle.
Popsułeś coś.
Właśnie myślę, jak to zrobić, żeby nie było tak. A wiem chyba jak, okej. Jeszcze raz tu.
Wiesz co, ja ci coś powiem, nie udawaj mądrego.
Na pewno ja jestem mądrzejszy od ciebie.
No, na pewno chciałbyś.
Dobra, to jest tutaj.
Bo marzyć ci wolno, ale nic więcej.
Nie pyscz.
Sam nie też. Boże, po co to drzewo urosło takie, a nie inne? Nie mogło być mniejsze trochę.
Czemu to dalej nie wylewa?
No bo to za to, co mi robisz. O, tak właśnie. O, jabłuszko!
Dobra, to rozpierdzielę.
Jabłuszko! Mam jabłuszko, jabłuszko, jabłuszko.
Jabłuszko masz?
Tak, nawet drugie wisi. Ale tego nie dostaniesz, bo ci nie dam. Hehe.
Jest!
Co?
Działa czy nie? Teraz pytanie.
Zniesie.
Jest, kurwa, jest, naprawiłem, ja pierdolę! Nie przeklinaj!
Do kogo to było? Chyba, no.
Do ciebie.
No to już?
Co? Co?
O chuj tu chodzi.
Jaki jeż znowu?
Nie, nie chodzi, nie nic.
Jaki jeż? Nie wiem.
Ja chciałem melony. A gówno mi wyszło. A,
Trudne sprawy.
dobra, wtedy to co jest. Co tam robisz?
Patrzę.
A co?
Od tyłu na ciebie patrzę.
Hop. Hop. Dobra, zostaw to, niech sobie rośnie. Nie wiem, czemu to nie rośnie tak, jak powinien, no. Powinien z tego wyrastać melony, żebyśmy mieli żarcie.
Ja też powinnam łapać nasionka, które wypadają, a wcześniej nie mogę złapać.
Mamy 9 drzewek, więc nie musisz łapać.
Coś w ogóle jest tutaj nie tak z tym, uważam.
Czym?
No, bo to nie zrobione to.
To co, kończymy nasz pierwszy odcineczek mini?
Masz mini, to nie wiem, czy to taki mini odcinek.
O, taki długo mini, bo zrąbałaś.
Ty zrąbałeś, włącz się.
To co? Mówimy, co zrobiliśmy dzisiaj, tak? Znaczy, co ja zrobiłem, bo ty to nic nie robiłaś.
Teraz cię ubiję.
No nie bij mnie, mam wszystko, co jest, wiaderka mam nasze.
<laughs>
Jak głupia kozo.
To lepiej...
Albo więc jeszcze zrobię. Przed końcem odcinka zrobimy jeszcze źródełko wody nieskończone.
Aha.
Bo to też się zawsze przyda.
Tak myślisz?
To kurwa nie mamy go gdzie zrobić. Dobra, tu zrobię.
Czy mógłbyś nie przeklinać?
Dobrze.
Nie znasz bogatszego słownictwa?
Nie.
Gąs. Co my tutaj mamy? Block of Iron, widzę, mamy.
Nie!
Co?
Prawie spadłem.
Idę nam pokopać kamienie, to zrobiłeś w końcu ten generator, nie?
No, możesz kopać. Znaczy nie, teraz nie możesz kopać.
Dlaczego?
<laughs> Bo nie.
Ja ci wpierdzielę zaraz.
No bo zabrałem wodę.
A na cholerę mi woda.
Żeby to działało.
To tam nie ma wody?
Już masz wodę, bo zrobiłem źródełko. Czekaj, muszę tylko wlać ją.
Jezus Maria.
Au.
A ja potrzebowałabym kilofa, ale tu jest...
Już. Masz, <laughs> masz ten kilo.
Dlaczego taki? Że on ledwo żyje.
No bo... No wiem, <laughs> ale ja innego już nie mam.
Matko.
Wiaderka wsadzam z powrotem, to też, to też, to też, to też, to też, to też, to też. A nie, jedzonko nie.
Zrobimy sobie kilo, bo genialny pomysł.
Nie mów tak!
Wytniesz to.
Bo ci pizgnę. Tego nie wytnę, że ci pizgnę.
Ale się boję. Normalnie daj spokój mi spadł.
No to co, dzisiaj zrobiliśmy bardzo dużo, znaczy ja zrobiłem bardzo dużo rzeczy jak zawsze.
Wiesz co, goń się.
<laughs>
I tyle ci powiem.
A Mio nagrywała, co ja robię. <laughs>
Nie, teraz nie pierdolę, przysięgam. Gdzie ty jesteś?
Nie, bo ja mam rzeczy nasze.
Nie obchodzi mnie to, gdzie ty jesteś. Ja się pytam.
Nigdzie.
Goń się. No, spadaj.
Co?
Spadaj.
Zostaw. O.
Wszystkie rzeczy pospadałem na dół, nie wiem, co ja mam.
Mam. Nie, zapałem wszystko. Mam. Dobra, ty z tyloma rzeczami nie biegaj, głupia babo. Masz to.
Ty jesteś głupi, spierdzielaj, spadniesz, bo...
Co? Nie bij mnie, bo spadnę z tymi rzeczami twoimi.
No i dobrze. Ci piznę w podobiznę zobaczysz. Goń się.
Żygam. Żygam na ciebie.
Jezus, no zajebiście romantycznie.
Po co taki kilof do dupy masz?
Policzę do 3. Liczę raz, dwa.
Tego sobie zrób kilof.
Zaraz z twojego tyłka zrobię kilo.
Co ty masz do mnie?
No mi dokuczasz.
Nie dokuczam ci, idź kopać <laughs> kobla.
Zaraz tobie nakopię do dupy.
Ludzie, agresja się szerzy, ja pierdzielę.
Idź, idź, zejdź stąd lepiej, bo nie wiem, co ci zrobię za chwilę.
Idę kopać kobla.
Wesoło się.
Potrzebuję 9 kobla. Na jedną rzecz, o której nie pomyślałaś oczywiście, bo ja muszę pomyśleć oczywiście, bo po co byś miała coś powiedzieć o tym?
Wymądrzę się, bo zna się na tej grze dłużej niż ja i oczywiście tutaj próbuję pokazać swoją moc i goń.
Nie chodzi o to, tylko ty nie pomyślałaś o tym, żeby piecyka zrobić nawet. Zapomniałem o piecyku, a ty nie pomyślałeś, żeby piecyk zrobić nawet, żebyśmy mieli kurde pochodnie.
Aha.
Głupia babo, jeszcze na mnie się drze ryjolca teraz.
No i będę drzeć.
Widzicie? Zostańcie gejami faceci. Przynajmniej nie będziecie mieli takich problemów jak ja.
Straszne rzeczy. Może sam zostaniesz gejem? Hm?
Muszę pomyśleć nad tym.
To dobrze.
Kochanie, daj mi jeść.
Nie dam ci jeść.
<clears throat> Czemu?
Oddaj mi jabłka.
Nie mam jabłek.
Masz mi oddać jabłka. Miałam 2 jabłka.
Jakie jabłka? Ja nie mam żadnego jabłka.
Ty kanalio łysa, zabrałeś mi jabłka.
I tak masz całe życie poza tym, zacznijmy od tego. Po co ci jabłka?
Będą mi
Ty, dobra. Jest jeden problem.
Co znowu?
Nie mamy jedzenia w ogóle już.
No co ty? Trzeba było wpierdzielać mięso.
Mam pomysł. Zrobię nam pochodnie na całej mapie, żeby nas opalić. No kurde, no! Drewno!
Patrz, się nie przeklnął. Powiedz nam, ile kosztowało cię to, aby użyć innego słowa przekleństwa.
Ja pierdolę, no.
No, i tak to jest nic.
Co mówiłaś? Co mówiłaś? Bo nie słyszałem.
Nie odzywaj się. Lepiej się nie odzywaj, już się nie pogrążaj, dobra?
<laughs> O co ci chodzi?
Jesteś głupi.
Ale co mówiłaś?
Jesteś głupi.
Ja coś tutaj robię, a ty mi jakieś pierdoły gadasz.
Boże. Nie, ja się do tego nie przyzwyczaję. W ogóle jest późno. Mój mózg przestał funkcjonować.
Poczekaj chwilę, nie kop na razie, bo teraz stawiam pochodnie, żeby nas nie napadało nic.
I tak jest na farmie.
No, ale jest przynajmniej oświetlone w miarę jakoś. Lekko, ale jest. Zaraz oświetlę jeszcze bardziej. Jej!
Co, spadłeś znowu?
Mamy 12 pochodni. Muszę im nasrać naszą powierzchnię całą. Jezus, myślałem, że coś się pojawiło. Już myślałem, że się zesram w majtki. A to ty biegałaś!
No tak, ja sobie biegam tutaj.
A mnie ty wystraszyłaś!
Goń się. A.
Ile masz tego kobla?
A czemu pytasz?
No bo się przyda do budowy dalszej.
No to buduję.
To buduj.
Na F5 mam stać?
No. Na shifcie!
Jeśli wtedy.
Na shifcie. Shift naciśnij. Patrz, tak o. Patrz, patrz na mnie. Tak o. Shift. Bierzesz i wtedy sobie możesz robić co chcesz.
Aha, na shifcie, tak? I sobie chodzę.
No.
No dobra.
Zrób, naciśnij shift. Pierw.
No.
No i trzymaj i tak chodź z shiftem cały czas.
Mogę tak budować.
No. Tylko nie puszczaj przypadkiem. <laughs>
A jak się samo puści, to co?
To masz przejebane.
Nie wiesz co, ja na wszelki wypadek pochowam takie inne rzeczy, które mam przy sobie i... No, bo szkoda.
A w następnym odcinku będziemy próbowali zbudować Mob Grinder.
Serio.
Nie wiem.
<laughs>
Wiesz, od czego to zależy?
Od czego?
Od tego, czy będzie mi się nudziło i będę chciał kopać cobblestone'a całą noc.
Aj, to nie Zabrzmiało zbyt przyjemnie.
No bo to jest...
Powodzenia.
Co?
Powodzenia.
A ty nie chcesz kopać?
<laughs> Ja się wymigam.
Cipo.
<laughs> Jesteś. Dobra. Mamy tutaj.
Ile masz kobla?
Mało, nie dam ci. No. Jezu, ale mi zleciała.
I to ja mam pomysł taki mały, zarąbisty.
Co?
Zrobimy cięcie. Trochę kobla pokopiemy. I zbudujemy domek.
O.
Albo może to podzielimy na dwa odcinki lepiej?
Myślę, że tak, bo uważam, że nasi widzowie już są chyba trochę zmęczeni tym, że ciągle zwalasz mnie na dół i...
Ja uważam, że raczej znudzeni są tym, że tak cały czas tylko tak o robimy.
<laughs> No wiesz co, no... Kurczę, noc jest, no to...
Cipka.
A temu tylko jedno w głowie. Buch.
Cipka.
Broń się, to ja cię wypcham.
To rób, dawaj, teraz ty.
Co?
No zejdź na dół.
Po co?
<laughs> Siad płaski do laski. <laughs>
Pierdolnięty, no.
Dobra, to teraz pożegnamy się ładnie, tak przy łóżkach naszych?
Przy łóżkach?
No przy łóżkach.
Kładź się.
Nie, nie chcę.
No połóż się.
Dobra, położę się.
O, patrzcie, leży, to teraz go wyruchamy, o. Hop.
A nie!
A, uciekł, patrzcie, jaka sprytna łasica.
Dobra, to się żegnamy z wami tutaj ładnie. To ty się żegnaj, bo ty nagrywasz. Ja się...
Dlaczego mam się... Nie będę się żegnać, nie. Ja się witam, ty się żegnasz.
Dobra, to ja się pożegnam ze skrzynką w ręce.
A ja się pożegnam z koblem w ręce.
To ja
A.
ze skrzynką dalej. No to w dzisiejszym odcinku The Story o... Daj w ogóle F5?
No, <laughs> dałam.
No to dobra. No to w dzisiejszym odcinku Story of Minecraft Story Life serii Single Block Challenge żegnają was Laguna i ta, co nie ma rąk.
Ty nie masz rąk.
Czyli Miyoshi.
A w ogóle to twoja głowa rusza się jak nienormalna.
<laughs> Na razie!
Tak też myślałam właśnie. Pa.